Siemandero!
Z tej strony InexMSP, a dzisiaj odcinek z nie przedłużając, zostaw suba na kanał, łapeczkę w górę i lecimy z tym odcineczkiem.
Tak ogólnie to macie konkurs na pakiet farmerski.
A żeby go wygrać, trzeba napisać do mnie na PW, napisać do mnie farmerski oraz zasubskrybować mój kanał, dać łapeczkę w górę. Wyniki w następnym odcinku, a dzisiaj będziemy tworzyć sylwestrowego looka nietypowo, ponieważ iż będziemy używali tego małego czegoś. Na początek wpiszemy tak to i nic tam nie wyskakuje. Napisałem Sylwestra po angielsku, więc smutek. Napiszemy w tym razie party, zobaczymy, czy coś będzie. I jest. Ogólnie to look myślę, że może być max do 3000 starcoins, więc ja coś znajdę i zaraz do Was wracam. A więc pierwszą rzeczą, jaką wezmę, to będą te biegi. Kosztują one łącznie 525 starcoins. Nie są one najtańsze, ale są ładne. Znalazłem bardzo ładne włoski, teraz je zmienię.
Zmieniłem na taki kolorek. Nie jest on może pokaźny, ale jest ładny.
Wybrałem takie ładne coś, nie wiem, jak to się nazywa. Ogólnie to zdaję sobie sprawę, że odcinek może być troszeczkę bez sensu, ale myślę, żeby wprowadzić nas w klimat sylwestrowy. Ogólnie to znalazłem takie coś tylko z ładnych jakichś rzeczy, więc tylko to mogę wziąć i zmienię to na taki no kolorek. Niestety to ubranie muszę zmienić, bo więc zmienię na taki topik. Tak się prezentuje skończony look. Niestety nie mogę znaleźć jakichś ładnych butów, więc będzie chodzić na bosaka.
Będzie mnie on kosztował 7 diamentów i 23 tysiące starcoinsów. Zakupię go.
Co ja mówię? 2300 starcoinsów, sorry. I z okazji zbliżającego się nowego roku życzę wam czego tylko zapragniecie. I się z wami żegnam, zostawcie suba na kanał, łapeczkę w górę. Pa, pa!